To na jaką to wodę są?
To są muchy. Te muchy to raczej na mniejszą wodę.
To jest na wodę.
To są chruściki takie, te kacze... C D C tak.
No, no, no.
Ona imitacja.
Kaczy kuper.
O!
Tak elegancko mówiąc.
Właśnie. Tak. Ewentualnie te godardy, one są skuteczne też, tylko że w tym roku jest troszeczkę gorzej z tymi godardami, bo coś nie bardzo się ruszają. Te z kolei beżowe plecionki są dobre, gdy jest troszkę trącona woda.
No.
To one wówczas są bardzo skuteczne. Sprawdzone oczywiście.
A, a co się dzieje, że w całej Polsce leje, burze są, wszędzie wody podwyższone, powodziowe, a tutaj czyściutka woda, prawie że do picia. <laughs>
Bieszczady są <laughs> specyficzny teren. Nie no, jest duża wegetacja roślin i podejrzewam, że to jednak wszystko od razu wsiąka. Po drugie, wody gruntowe są obniżone, to od razu wszystko też przechodzi.
No ale czyściutka, ładnie się łowi. Na czystą wodę troszkę inne muszki używamy, nie?
No oczywiście.
I tutaj, tutaj co byś poleciło?
To znaczy nie mam tu w zestawie akurat much suchych, ale są to nimfy takie i plus ewentualnie ten chruścik, sarniaczek jest w miarę ładnie pływający.
No nimfy, nimfy, nimfy.
No i niekiedy bywa wręcz zabójczy. W tym roku troszkę gorzej, no ale
Hmm. I co? I wszystkie muszki na hakach bez zadziorowych.
bezzadziorowy. Haki bezzadziorowe oczywiście.
To przypominamy przy każdej okazji.
Tak, ewentualnie zadzior przygięty, złamany bądź, ale z reguły tutaj, u mnie są wszystkie praktycznie bez zadzioru, bo ja już się przyzwyczaiłem do nich i na nie łowię.
I co ważne, koledzy dzisiaj połowili ryby. Już połowili, mimo że mamy wczesną godzinę i żadna rybka nie spadła. Żadna rybka nie spadła.
Czyli wynika z tego, że haki bezzadziorowe są bardzo skuteczne też, mimo wszystko.
Też są, też. Ale ja mam muchy na każdą okazję, na każdą wodę i na cały sezon.
A ja sobie wybieram z pudełka i przerzucam tylko.
O. U mnie jest kudłato, kolorowo, na różne wody.
No, bo to są muchy już ty... Tak jest, zróżnicowany ten.
A nawet się pochwalę.
Nawet i szczupakowe widzę.
Tak, a pochwalę się, bo tu mam już takie pod ręką.
O, proszę.
I to są na przywieszki na dorsza.
Mhm. Ale z tym dorszem to chyba jakieś problemy teraz będą.
No.
Dla rybaków, o rybakach mówimy jeszcze, tak.
A rybaków, no. Ale wędkarzy też musimy y, uczyć, że dorsz jest rybą morską, ale nie jest ich tyle, że można każdą ilość wybierać. Też trzeba wypuszczać, też trzeba łowić z umiarem.
Tak, oczywiście, trzeba.
Nie każdą rybę złowioną zjadać.
Wszystko w granicach rozsądku.
No.
Wszystko z rozsądkiem, oczywiście.
A takie łowisko, jak tutaj na Sanie, łowisko specjalne, polecamy z kilku względów. Na takich łowiskach możemy przeżyć naprawdę przygodę z, z wielkimi rybami. Zawsze wracamy yy, obłowieni. Tu możemy testować i muchy, i sprzęt, i uczyć się, i wracać z różnymi wrażeniami, ale zawsze pozytywnymi.
Takie łowisko jak to, to jest potrzebne, i, ale i to jest może mało takie jedno łowisko u nas w Polsce.
Ważne jest, żeby wędkarze łowili etycznie, czyli stosowali się do specjalnego regulaminu, jaki panuje na takim łowisku. A druga rzecz, ochrona wody. Pilnujecie tutaj tej wody, każdy wędkarz praktycznie jest sprawdzany, czy posiada licencję, jak łowi.
Ja uważam, że kłusownictwo jest, było i będzie, tylko można go ograniczyć i myślę, że to się w pewnym sensie nam tu trochę udało. Bo wyeliminować się nie da w stu procentach, to w żadnym państwie chyba nie istnieje taka możliwość. Musimy tak...
Fajnie, fajnie, że pogoda nam dopisała, bo zanosiło się, że może nam za kołnierz pokropić.
O, pogoda jest piękna moim zdaniem, też akurat taka typowo wędkarska.
Typowo wędkarska i, i widać lipienia oczkującego. Może muszek nad wodą nie widać, a lipień wychodzi.